Dziś pokażę Wam, jak zdemontować zderzak przedni w samochodzie osobowym Ford Focus M K dwa drugiej generacji. Pierwsze, co musimy zrobić, odkręcamy sobie z prawej i z lewej strony śrubokrętem krzyżakowym dwie śrubki. Następnie przechodzimy do środka zderzaka. Jest ścięgno łączące zamek, zamek maski. Wyciągamy sobie. Jest to naprawdę bardzo prosta czynność. Wyciągamy sobie ścięgna. W każdej chwili możemy z powrotem sobie założyć. Przechodzimy sobie dalej, odkręcamy dwa torksy. Będą to torksy T trzydzieści. Torksy w lampach przód. Musimy odkręcić dwie lampy, żeby zdemontować zderzak przedni w Ford Focusie M K dwa. Są takie zatrzaski między lampami tutaj od strony silnika. Musimy nacisnąć, by nam lampa z tego zatrzasku zeszła. Robimy to z lewej strony, tak samo robimy z prawej strony lampy. Przechodzimy sobie do nadkola. W moim przypadku widzimy, są dwie nakrętki z prawej i z lewej strony. Być może u Was jest więcej, być może was, u Was jest mniej. Prawdopodobnie mogą być nawet torksy różnego rodzaju. Mam nadzieję, że w tym przypadku są oryginalne. Użyjemy sobie Torxa T dwadzieścia siedem. Prawdopodobnie również będzie pasował T dwadzieścia pięć bądź T trzydzieści. Na samym dole również będą śrubeczki, tym razem krzyżakowe. Użyjemy sobie Torxa krzyżakowego. Tutaj bodajże są trzy sztuki plastikowe. Tutaj dość łatwo je uszkodzić, zetrzeć, więc uważajcie, by później przy ponownym montażu zderzaka były tutaj sprawne. Tutaj ewentualnie będziemy musieli sobie dokupić takie. I jeszcze widzimy, po trzy śrubeczki są z prawej i z lewej strony dokręcane do nadkola. Tutaj powiem od razu, że są najbardziej problematyczne. Użyjemy sobie klucza nasadowego dziesięć milimetrów. Wypadałoby mieć tutaj przedłużkę, klucz nasadowy dziesięć milimetrów i grzechotkę, klucz grzechotka.
No, ta czynność tutaj zeszła mi najdłużej. No, z tego co pamiętam, to właśnie są to miejsca takie newralgiczne, które właśnie dość szybko korodują. No i dlatego był znacznie większy problem odkręcić te śrubeczki nasadowe dziesięć milimetrów. Wysuwamy sobie z lewej strony część zderzaka przód do, do przodu delikatnie w prawą stronę. Widzimy, są takie wsuwki delikatnie kierunkowe na prawo. Odkręcamy sobie jeszcze jedną, drugą śrubeczkę plastikową śrubokrętem krzyżakowym. Zaglądamy sobie do wewnątrz zderzaka i widzimy, są trzy zatrzaski. Wysuwamy sobie je w naszą stronę. Środek, tutaj z prawej i z lewej strony. Tu musimy jeszcze wyciągnąć w naszą stronę bolec, kołek tej pozostałości, troszkę nam blokował. Z prawej strony sobie wysuwamy, no i teraz z prawej strony musimy wysunąć w naszym kierunku i delikatnie w lewo. Tu spójrzmy sobie na te wysuwki, delikatnie są skierowane w lewym kierunku, więc tak sobie je musimy wysunąć. Tak z wyczuciem, by nic nie uszkodzić, bo one teraz tutaj widzę są dość delikatne. No i w ten oto sposób, poprawnie, w bardzo prosty sposób zdemontowaliśmy sobie zderzak przód w samochodzie osobowym Ford Focus M K dwa.